Dla zachowania i ochrony prawnej unikalnego krajobrazu Łęgów Nadwarciańskich, terenu o dużych wartościach przyrodniczych, krajobrazowych i naukowo-badawczych, powołany został rozporządzeniem wojewody poznańskiego w 1997 roku Rogaliński Park Krajobrazowy. Obejmuje obszar o powierzchni 12 750 hektarów, z czego lasy zajmują 5900 hektarów. Reszta to pradolina Warty i grunty orne. Jego granice na północy stanowi miejscowość Wiórek, a na południu Śrem. Warta płynęła po równinie bezszelestnie, choć bystro. Na gładkiej powierzchni wody o barwie oliwki goniły się od czasu do czasu drobne wiry i odpływały w stronę Puszczykówka i Poznania. Woda w Warcie jest czysta, a dno piaszczyste. Jednak unosi się nad nią zawsze lekki zapach, jak gdyby mokrej ziemi czy sitowia. Mijaliśmy zabudowania wsi Rogalinek i drewniany kościółek na piaszczystym wzgórzu nad Wartą i wciąż brodząc w żółtym piasku dojeżdżaliśmy wreszcie do lasu naszego, gdzie u wjazdu stał na straży pierwszy z rogalińskich weteranów, dąb rosochaty. Do spękanej kory, tam gdzie rozchodziły się grube konary jego korony, przybity był obrazek święty w ramie złoconej za szkłem i za grubą kratą, którą go zabezpieczono.
Łąki nasze są mniej bujne od nadniemeńskich, a płowa Warta, płynąca skromnie i cicho swym piaszczystym korytem, nie może iść o lepsze z błękitnym Niemnem, sławionym przez pieśniarzy i poetów. Jednakże Rogalin miał czym skłonić ku sobie serce człowieka wrażliwego na romantyczność otoczenia. Podobno niegdyś, w okresie naszej prehistorii, był ten skrawek Wielkopolski pokryty puszczą dębową. Pozostawiła ona na całym obszarze majątku, zwłaszcza na łąkach zalewnych nad Wartą, całe kępy prastarych drzew o grubych, pękatych pniach i rozłożystych koronach. Tak jest jeszcze dzisiaj. Wtedy musiało być jeszcze piękniej. Wspomina Edward hrabia Raczyński, ostatni potomek tego zasłużonego dla Wielkopolski i kraju rodu.
Te łęgi nadwarciańskie rozciągające się od Rogalinka do Rogalina były zapewne ulubionym miejscem spacerów rodziny Raczyńskich i ich gości. Tereny te również opiewał w swojej twórczości podróżnik, pisarz Arkady Fiedler. Jak można zauważyć, niektóre z nich żyją pełnią życia, jak można powiedzieć, inne dogorywają, jeszcze inne umarły stojąc.
Okolice Rogalina, cały zalewowy nadwarciański teren rozciągający się od Rogalinka aż do Radzewic, słyną z największego i najpiękniejszego skupiska kilkusetletnich dębów nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Jest ich około 1430, z czego 860 to pomniki przyrody. Obwód ich pnia sięga od 5 nawet do 10 metrów. Wiele z nich jest już martwych, do czego w niemałym stopniu przyczyniają się ludzie. Rosną właściwie wszędzie, także poza nadwarciańskimi łęgami, wśród pól uprawnych, w lasach, wśród zabudowań gospodarczych, w parkach. Były i są ciągle wdzięcznym tematem dla malarzy. Nie oparli się ich urokowi Włodzimierz Tetmajer, Julian Fałat, Jacek Malczewski, szczególnie zaś Leon Wyczółkowski. Rogalińskie dęby uwiecznione zostały w setkach przepięknych fotografii.
Powiedzieliśmy, że wiele z nich umiera stojąc, niektóre powalone i tak świadczą o przemijaniu. Do ich agonii, poza niszczącą działalnością człowieka, przyczynia się w niemałym stopniu, chroniony zresztą tak jak dęby, żerujący na nich kozioróg dębosz, dużych rozmiarów chrząszcz. Toczy on korytarze o głębokości do 40 cm i atakuje stare okazy.
Jedna z największych siedzib magnackich w Polsce, a na pewno największa na terenie Rogalińskiego Parku Krajobrazowego, to pałac w Rogalinie, siedziba rodowa Raczyńskich. Na terenie Parku Krajobrazowego takich zabytkowych budowli spotkamy jeszcze więcej, z tym, że nie tak okazałych. Trzeba wspomnieć, że kilkanaście lat temu, jeszcze za istnienia PGR-ów, Państwowych Gospodarstw Rolnych, w pobliskim kombinacie PGR Manieczki ówczesny dyrektor dbał o renowację zabytkowych pałacyków, zabytkowych dworków i na naszej trasie takich dworków jeszcze kilka napotkamy.
Nazwę swą wziął nasz park krajobrazowy od wsi Rogalin wprawdzie, ale każdy wie, że tak naprawdę i park, i dęby zawdzięczają swe imię pałacowi w Rogalinie. Zaczęto go wznosić w latach 1768-1776 za czasów Kazimierza Raczyńskiego. Budowę zakończył w 1815 roku Edward Raczyński. Pałac otoczony jest parkiem typu francuskiego, założonym także w drugiej połowie XVIII wieku. Jest więc park rówieśnikiem pałacu. Park francuski w zachodniej części przechodzi w park angielski, w którym rosną m.in. stare dęby.
To drugie po zespole pałacowym miejsce, które należy zwiedzić, będąc w Rogalinie. Polana zabytkowych dębów. Stoją na niej trzy jakże okazałe, jakże sędziwe dęby. Lech, Czech i Rus. Z tym, że Czech już niestety jest martwy, natomiast Lech i Rus, można powiedzieć, dogorywają. Same te nazwy Lech, Czech i Rus podobno powstały po II wojnie światowej, z czego bardzo się zżymał ostatni potomek rodu Raczyńskich, pan minister Edward Raczyński, który spoczywa tutaj obok w mauzoleum rodziny Raczyńskich.
Dodajmy, że Lech ma ponad 9 metrów obwodu pnia, Czech około 8,